Witam na kanale. Dziś goszczę w modelarni toruńskiego M D K. I oto młodzież na zajęciach. Zajęcia prowadzi Rafał, znany na pewno Wam z opracowań wielu kartonowych modeli. I tu młodzież zajmuje się modelami plastikowymi, ale nie tylko. Tu robią sobie chłopacy, ale wśród, wśród tutaj grona modelarzy jest jedna modelarka. Ale wcześniejsza grupa też odchodziła z zajęć, to też jest dziewczyna, chyba nawet dwie. O, tu kolega pro, y, robi model latający i to będzie model zdalnie sterowany robisz, czy y, na, gumówka, tak? O. Pochwal się, co robisz?
Ciężarówka.
Jeszcze raz?
Ciężarówka.
Ciężarowy. Model samochodu ciężarowego. A jak się nazywa? Co to będzie? Masz dziś opakowanie? Nie, bo ci wy-, wypadnie wszystko. Poczekaj, tu z boku. A, czyli to jest jakiś truck. Samochód ciężarowy. Tu kolega robi model Jaka. Słońce tu za bardzo naświetli nam. Widzę, o. To jest plastik. Przejdę z tej strony. Ale siedzisz w samym słońcu. O, teraz. Już kadłub widzę jest zrobiony. Malowanie cię czeka.
Tak, no to, to, jest, to jest malowanie, tylko że jeszcze będę poprawiał je.
Mhm. No dobrze, idziemy dalej. Tu kolega pracuje nad modelem A dziesięć, skala jeden czterdzieści osiem. I też już ma sklejony kadłub z połówek, skrzydła. Tu kolega pracuje nad Spitfire'em Mark pięć firmy Revell. I teraz sklei kaleczki. Tu koleżanka właśnie. Mówiłem, że mamy modelarkę w modelarni. Thunderbolt P czterdzieści siedem, skala jeden czterdzieści osiem. Tu widzę na stole też auto. I to jest Ford Mustang. Tu jest jeden z kolegów, który zajmuje się kolejkami.
Ty pracujesz nad czym?
Y, to jest okrąg, tak.
Okręt widzę. Mhm. To jest, widzę, trumpeter trumpetera, firma Trumpeter.
No.
A konkretnie?
Y, Cesarewicz.
Tu mamy, no. O. I tu jest w powijakach, dopiero będziesz pracował. Tak widzicie, też na kanale powstanie być może taka seria z modelarni. Chcę odwiedzić kilka modelarni. Jeszcze w wielu miastach takie rzeczy się dzieją, to znaczy są modelarnie i przychodzi młodzież do modelarni. Tutaj akurat e, chłopacy robią tak w zasadzie co kto lubi. Wiem, że taka modelarnia też Rypin prowadzi też e, taką zasadę, że klei sobie ten to, co lubi. Tu kolega sobie właśnie pracuje na stanowisku malarskim. Profesjonalny wyciąg. Tu mamy na ścianie taką wystawkę właśnie już też modeli zbudowanych. Były to modele latające. Pod sufitem też wiszą modele. Ty malujesz silnik, tak? Tak się domyślam. Od czego to jest? Od tego traka? Trochę i chyba jeszcze, jeszcze ci wydam trochę baterii.
Wiesz, tam chyba z dwie mi zostały te modele tam. Chyba że do Rypina część zawiozę. Jakoś mi przeszło, tak.
Idziesz na Okęcie, jak ci bardziej pasuje Okęcie, to zapraszam na Okęcie do Warszawy, ale nie mam
Nie mam
Oglądaj sobie sprzęty.
Może kogoś z balona zrobimy.
A ten, a ten już poleciał już od kosmosa oberwał, czy jeszcze nie?
Pan co? Tak nie będę pan jest jeszcze. Oni czekają teraz na okienko startowe. To było dzisiaj. Znowu coś tam telefonem idziemy, i tak dalej. Tak, ale teraz się pokazuje, że jest w kosmosie, w kosmosie tam jakiś chłopiec był rozszczelniony, nie wiem, ale im się może zaraz skończyć inne okienko. Okienko na stacji orbitalnej. Także kurde, tak się ten... Tak, taki znowu Uznańskiego, o, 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 kosmonauta, kosmonauta,
Jakiego żona żołnierza,
To okienkie.
Nie, to, to, to jest amerykański, to jest służby.
Jak się nazywa? Chiński.
No dobrze.